Złom dobry w piątek 27 Wczoraj nie nagrywałem niczego Bo było tak gorąco Że szok I się mi nie chciało A dzisiaj moi drodzy o 17:00 podczas live'u Podejmijmy próbę Demontażu tego Retro magnetofonu szpulowego Zapraszam Cię na live o 17:00, Także spróbujemy Zdemontować Tego sprzęta ponieważ wygrał w ankiecie Jak wiecie Mam do Was pytanie, chłopaki, odnośnie elektropaki, ponieważ, tak, jeszcze nie wysyłałem nigdy tam niczego. Chciałbym się doradzić Was. To są płyty główne z komputerów, tak? Jeszcze muszę swój komputer zdemontować, który czeka w kolejce. No i będę wysyłał paczkę do elektropaki. I tak, wiem, że muszę zdemontować ten radiator czy jak się to nazywa aluminiowy, wiatrak oczywiście. Jeżeli są jakieś śledzie, to też. No, i mówią tam, żeby bez stali, więc to się pytam, pytam się o to, czy to też, muszę zdemontować te wtyczki tutaj? One są stalowe, nie? tam oni piszą, żeby było bez, bez baterii. Czyli tak, baterię tą należy wyciągnąć bez tych, jak się to nazywa, procesorów, nie? Tu jest chyba procesor. łajcha taka stalowa, o, i tam. On jest, tak dobrze mówię? Jest to procesor? Tak, jest to procesor. Na tyle chyba wiem, że to jest procesor. No i wyjęty, tak. Czy to też jest procesor? Nie, to chyba wtyczka od niego. Czy to stal też muszę usunąć? Nie wiem. Właśnie tego nie wiem. No i pytanie jeszcze mam takie: czy te elementy tutaj y, takie są, nie wiem, bezpieczniki, oporniki? Ja się nie znam. Nie jestem w ogóle w elektryce. Bateria, tak, trzeba wyjąć baterię. No, i te wtyczki, czy te wtyczki? Chyba nie. O to mi chodzi głównie. Czy te wystające elementy trzeba usuwać? Yy, z płyt głównych, tu też gdzieś jest procesor, tu, tu będzie procesor pod tym chłodzeniem, nie? Tam pod spodem to też usunę. O te mi chodzi elementy. O takie stojące, widzicie te, te takie? Yy, także jeżeli się znacie, to na pewno odpowiedź mi dacie. A teraz idziemy troszeczkę na dwór. Chcę sobie troszeczkę powiększyć otwory, moje profesory, bo tutaj to jest tak, patrzcie. Żeby potem wyjąć tę puszkę, nie, przy rozładunku, to jest to na styk. Ja ją tam sięgam teraz i, i drapie mi się ręka, o to widzicie, żeby na dno tego pojemnika to skóra odrapana, więc chcę, żeby to można też tak, ale. Muszę troszeczkę te otwory powiększyć, żeby po prostu szybko i sprawnie potem robić rozładunek towaru, więc do dzieła. Oczywiście nożykiem to zrobimy, ale to poza kadrem, bo nie chciałbym się poharatać, muszę oburąć. Tak, otwory powiększyłem, myślę sobie, że pojedziemy, pozbieramy, zobaczymy ile puszek znajdziemy pora włączyć się do ruchu Op. jedziemy tak teraz czuję że żyję jak to działa ze śmietnika do pojemnika Prawda, że prosty biznes. Potem Wam pokażę kolejny etap. A to jakaś plastikowa puszka. Bez przesady. W nocy trochę wiało. Drzewa połamało Dzisiaj to chyba cieli, bo świeże. I tutaj resztki. A my jedziemy powolutku bez pośpiechu szukamy sobie puszek czy ja się spieszyć muszę nie muszę mój krótki apel przy okazji do tych którzy to znaczy jedna osoba wysyła mi oferty pracy z cieszyńskiej strony internetowej tam otóż ja już mam pracę właśnie jestem w tej pracy może nie mam takiej wysokiej płacy, jakbym miał w tamtej pracy. O, dużo, co tu podjechać moim kombajnem. Ale moja płaca tutaj y, wzrasta cały czas i z każdego miesiąca jest większa. A ja po prostu pracuję kiedy chcę, staję sobie kiedy się wyśpię i jest mi z tym dobrze. Jak będę potrzebował pomocy, to powiem. W tej mojej pracy piękne jest to, że YouTube mnie nie oszukuje, YouTube mnie nie wykorzystuje. Zarobię tyle, ile sobie zapracuję. To musi być niedobre, skoro nie dopijają ludzie. Wszystko, wszystko z tej oferty. Jedziemy do następnej. Nie mam zamiaru iść do roboty do kolejnego Polaka Cwaniaka, który mi da umowę zlecenie. ZUS zapłaci lub nie. Zawsze oszukiwali mnie. Także bierzemy to co leży, a tutaj leży, widzicie. Plastikowych też sporo leży, ale dzisiaj nie, dzisiaj puszeczki. Do pojemnika pieniądz aluminiowy znika. Czy to jest praca? Tak, wykonuję teraz pracę. Wyobraźcie sobie. I za tą pracę otrzymuję płacę. Jak to działa? W moich filmach umieszczane są reklamy lub przed nimi, i ci reklamodawcy płacą za to serwisowi YouTube, żeby te reklamy tam były. No i właśnie YouTube płaci mi. Jakiś procent od tych reklam Tak to działa Tam u góry jest duża kaczka A na dole są malutkie cztery Ale sytuacja Czekają na mamę Aż spłynie Albo zleci Malutkie Tam płyną teraz do brzegu Nie wiem czy to widać Kaczusie Mama, idź do nich. Bo one do zawodowego przyjdą. I powiedzą tata, no idą tu. Tata. Idą kaczorki. Malutkie. Uhuhu. Chodź do tatusia. No chodźcie. Tatuś wam krzywdy nie zrobi. Boże jak mamusia przyjdzie i zainterweniuje ślicznotki, takie mądre tędy będą szły i tam do mamy się dostaną wspaniałości no, a do góry jak? no, idą mu no, na dół nie udało się idzie mama może mama zajdzie na dół nie, nie widoczki nie chcą, nie umią wejść do góry jeszcze, do góry, do góry. Mądrości, tak. Ślicznocki. Tak, do góry tu będzie mama. Wspaniałe. Już prawie, już prawie jestem, jestem u mamy. Jeszcze, jeszcze. Do góry. Nie w tą stronę. placzki. Świetne. Nie bójcie się zawodowego, on tylko puszki Na puszki poluje. No trzem się udało Czwarta też Rodzina w komplecie Tata chyba w delegacji gdzieś pracuje Dobra Idą do wody Piękne Puszka jest zbierana i pracują moje kolana Same korzyści a liści Piękna jest przygoda, bo piękna jest przyroda. Kaczuszki w komplecie, widzieliście? Cztery małe i mama. Zobaczymy, tutaj. A, jak się. A wiedziałem, że tak się stanie, jak będę jedną ręką. Czy to było warto? Jest przygoda. Pojazd cały, jedziemy dalej. Chciałem. Jedną ręką wyhamować, i wyhamowałem, jak widzieliście. To znaczy, przyglebiłem, ale tylko flamingiem. Ja jestem cały. Flaming jest wytrwały. Biedzie mnie gdzie chce. Flaming twardy jest. Nie poddaje się. A tutaj, pustki. Jest takie miejsce, gdzie robi się nisko i grilla Ciekawe czy będzie. Bo pusto, chyba worki zmieniali. Tu ostatnio byłem, przechodziłem to ucztowali fest. No tak, worki zmienili i puszki zabrali. Nieładnie, ale wiecie, co dużo jest butelek plastikowych? Chyba się na butelki wybiorę. Raz, dwa, raz, dwa. Tu bardziej pełniejszy, ale, ale puszeczek nie ma, niestety. Oh. Może trzeba się zatrzymać, spauzować oh. trochę się wyluzować. Jeszcze bardziej się wyluzować niż jestem wyluzowany, a czemu nie. Można. Oh. Tu ognisko paliły, nic nie zostawiły, jakaś tam tamówka jest ze śmieciami. Same kartony. No to daleko było do kosza, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kroków. Proszę Można? Można jak się chce Ale fajnie Chyba się napije wody Jeszcze nie koniec przygody moi drodzy Jeszcze musimy dozbierać bo jest Pusto jak na razie Czy to widać? Same butelki plastikowe dziesięciogroszowe Wystają A my dzisiaj raczej puszki więc teraz tutaj parę koszy jest po drodze zajrzymy do każdego jest puszeczka jest puszeczka czy to się nagrywa chyba tak to no dobry znak kolejny i kolejny i puszeczki nie ma ale plastikowe butelki w każdym są więc ale plastikowych butelek jest o wiele więcej niż puszek więc jakiś worek większy zabrać muszę niektóre zgniatają wiecie nie wiem czemu okay. o jest jest puszeczka jest a może nawet więcej Jedna wystarczy, i tak wczoraj wieczorem, nie wieczorem, po, przepraszam, po południu poczułem się zmęczony. Był wielki upał. Miałem włączony w pokoju wentylator, no i poczułem się zmęczony, było duszno. I wiecie co zrobiłem? Wziąłem i się położyłem. I spałem sobie do 19, nie wiem, z 2-3 godziny. Gdybym pracował na busie, to by się nie udało. A że już tam nie pracuję. Więc mogę sobie pozwolić na to, na co mam ochotę. nazywam to wolnością o tak albo powolnością ponieważ się mi nie spieszy one tam leżą jedna i druga i nie wrócę już na busa nigdy o nie 18 lat to dość Ktoś się obłowił, nie? Ktoś zarobił. Tylko nie kierowca, jak zwykle. Chociaż to jest trochę. Jestem teraz w takim trudnym okresie przejściowym. Wiecie, i muszę wytrzymać. Znieść ciśnienie. Szkoda, że ta butelka nie jest zwrotna. Już Dużo jej tutaj jest. Bezwrotna, widzicie. O, nie chcę się wyostrzyć. Jest napisane, że bezwrotna Na pewno, inaczej bym ją wziął do tyłu czy do przodu? A do tyłu. Pojawiło się nowe graffiti tutaj. Oto ono. To chyba jest pani wiosna piękne, fajne, doceniam. Jak już wspomniałem, nie zarabiam tyle ile bym chciał na tym YouTube. Ale co miesiąc jest podwyżka I z każdym miesiącem coraz więcej więc myślę sobie żeby wytrwać w tym stanie, panowie i panie podoba się mi takie puszczanie, zbieranie Ponieważ nie ma górnej granicy, tak? Znaczy górną granicą zarobków jest poziom mojego zadowolenia, tak? Jeżeli osiągnę poziom mojego zadowolenia, wtedy będę bawił się w lenia Głośniki coś zostawił A nie, to chyba Nie wiem Idziemy tutaj na żywo Bez pauzowania Zaglądamy Zobaczymy, czy coś znajdziemy Jesteśmy koło hali sportowej No tak, jest Są tu jakieś plony A, to może nie Ale puszki Łóżki bym wziął. Postanowiłem, że do domu nie wrócę, jak nie będą pełne, pełne pojemniki. także Sam sobie pręgierz nałożyłem. O, tam widać zawodowego i rower jego. Ty szybie się odbija. Także możecie wesprzeć kanał nie tylko wpłacając mi e, na konto, czy też e, wpłacając tam na ten. E, na opcji wesprzej, ale też na przykład możecie oglądać reklamy, nie? To jest też fajna opcja. Nie musicie na tu reklamy patrzeć, nie? Możecie. Teraz sobie zawiązuje buta, akurat. Ale niech ona sobie leci, ta reklama, nie? Także mamy tu troszkę już i tam mamy troszkę. Zanim do domu dojadę, to będę pełny. Pełny pieniędzy. Tak, jeżdżę i powiem Wam, że puszek bardzo mało, ale butelkę zwrotną znaleźć się udało. Na turze. Zawieramy. No tak, Butelka zwrotna. 50 groszy Suma zawrotna Okej okay. Ciemne chmury na niebie Będzie padało chyba Jestem sobie na myjni Na górę się wielką wdrapałem, spociłem się i zmachałem o! Będą puszki Ała Dzięki, że uderzyłaś mnie w czoło. W końcu coś mamy. Byłem w centrum, ale tam pełno ludzi. Młodzieży, wszystkiego. I dobra, a jeszcze jedna. Dla zawodowego. Nawet rejestrację mamy niemiecką zabieramy aluminiowa to może być jeszcze jedna Niestety nie, ale puszkę widzę Ciężka chowamy. Następny. O o, o. o! o! Tylko nie mam chwytaka, wiecie? I to jest problem. Dobra, wyłączymy. Będę musiał jakoś nurkować. A tu? Tu nie ma. A tu są. Tu są zapachowane. A już wiem, co zrobimy. Odwiniemy zabierzemy i zabijemy o tak odwinąłem taki worek tutaj i proszę bardzo zakładam rękawice i chyba wszystkie puszki chyjce jestem prawie pełny z tego worka moi drodzy tamtych nie ruszałem i jeszcze mam do domu kawałek także coś załadujemy po drodze pełne prawie Zmierzam już do chałupy, a po drodze jeszcze łupy. Także jak już osiągnę pewien próg finansowy Zatrudnię księgową i zarejestruję działalność gospodarczą i jednoosobową W końcu się mi uda chyba Już ściskam na siłę Bo jest być moi drodzy No ale paśnik wypłacił Jeszcze tam jedna jest Cyk Cyk Jakby wypadały po drodze jo. Dobra Może nie wypadną fajna jest ta kamienica, nie? I tak, do domu już zmierzamy Ktoś pytał mnie ile się mieści puszek, więc jeżeli starczy baterii w telefonie, to policzymy, bo tu jest pełno i tu jest pełno. Było z kosza do pojemnika a teraz będzie z pojemnika do kadika w jaworek, czyli przez worek. I co, liczymy. Idę się mieści w jednym pojemniku. Panie kierowniku. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście? Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden, tego nie widzicie, co? Dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, nie chcę wyjść, bo ty będziesz dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem w tylnym pojemniku, a tam sobie policzę poza kadrem i Wam powiem, co to było czterdzieści osiem. Pauza. Możecie mi wierzyć lub nie, ale w tym pojemniku było też 48 puszek dokładnie. Czyli 48 średnio puszek wchodzi do pojemnika, taki worek. No taka wiecie, prawie połowa tego worka. On jest dość szeroki. Także jest oki. No. Dwa kursy takim rowerem i worek prawie zapełniony. O, chyba kończymy, co? Tak, kończymy moi drodzy. Muszę rower schować, muszę puszki schować. Muszę się przygotować do live'a. Także dziękuję za oglądanie, panowie i panie. Dziękuję, że byliście na tym kanale i zostawiliście subika. <laughs> dziękuję pięknie. Weekendu udanego, wszystkiego dobrego, zawodowego i do następnego.